JJayKrakers i witam w moim piątym odcinku z serii Minecraft. Mam nadzieję, że mi teraz troszkę mniej laguje, bo odinstalowałem sobie troszkę gier. No, to wszystko mogłem dać od razu. Dobra. Hop. Tak, tak, tak. Musimy zbudować wielką wieżę z dirtu, ale to musi być koło brzegu, bo skoczę tu. I to jest właśnie ten problem. Żeby później nie skoczyć, na ziemię, to potrzebujemy wieżę z dirtu. Sorry, laguje. Dobra, taka mała wieżyczka i tu będzie hop. No i skaczemy. To jest taka mała wieżyczka, ale w nocy zawsze się przyda, jeśli się zgubię. I tutaj jeszcze postawię może. O ile uda mi się tam dostać. Albo dobra. To będzie po prostu tak. Się też zobaczę. Okej. I wiecie, co będziemy robić? Kopu, kopu. Musimy zebrać materiały na wszystkie wieże i to inne, i te mosty, i te bla bla bla. Takie.
Mam 5 pochodni tylko, ale pewnie coś się wydobędzie. W tym czasie, co was nie było, nie budowałem, tylko troszkę drewienka zebrałem, tylko to. Nic takiego wielkiego, żebyście się nie bali, że tam jakieś wielkie rzeczy was ominęły, jakieś diamenty, coś tam mi się nie udało, coś tam wykopać, coś tam takie, wiecie, oj tam, oj tam owe rzeczy, tylko wiecie, normalny Minecraft, rąbanie drzewa. Op. Sorry, że rozwalam to kilofem, ale tak nawet jest fajnie. <laughs> Zaraz wezmę sobie tamte schodki. O, widać, mam pomysł. Hop, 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 żebym krzemień jakiś zdobył. To zaraz zobaczycie, co zrobię. To jest jedna z najbardziej chyba znanych takich... O, nie udało mi się. Może znacie albo nie tą technikę, że jeśli zobaczycie może za chwilę. Że trzeba włożyć szybko pod to, pod tą rzecz. Trzeba szybko, coś tam widzę. Jakieś dziury dziwne. O. Już to położę, bo to się robi coraz ciekawiej. Mam pomysł, zrobię może tą łopatę kamienną, bo to nie jest zbyt zachęcające, tak kopanie kilofem. Ja zrobię jeszcze jeden kilof. To jest crafting. Zaraz tutaj jest. Tu. No i hop. Sorki. Znowu ten błąd popełniłem. To i coraz więcej drewna mam. No, a co ja robię? Zrobię jeszcze jeden kilof. Hop. Hop, kilof, jeden. Tutaj sobie wezmę. I łopatę kamienną. Mieczek też sobie zrobię. Hop, hop.
Nie wiem dlaczego, ale ja lubię mieć wolną łapkę. A ten drewniany będą... O, co ja robię? Te drewniane będą awaryjne. Gdyby coś się stało. Szybko jakieś creepery mnie zaatakowały niezłe. To zawsze będę miał to pod ręką. Dobra, no to myślę, że już starczy tego. I spadamy. Yeah. Husband. Dun, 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 dun. Ha, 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 ha. To jakaś jaskinia może jest cave system. O, krzemień. Dun, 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 dun. O, widać już tu niezbyt zachęcające. Op. Później tu może kolejkę zrobię. Tylko te większe tunele będę musiał wykopać. I będzie kolejka cave systemowa. I kopu, kopu. Kopu, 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 kopu. I pochodnia, bo pewnie teraz bardzo słabo widzicie, bo mam taki program po prostu. I kopu, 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 kopu. Ziemia. Mam nadzieję, że teraz wychodzę z górki, bo to by była bardzo fajna wiadomość dla mnie. Została mi tylko jedna pochodnia, zaraz będę musiał jakieś robić w ogóle nie wiadomo rzeczy. Bardzo fascynujący tunel, taka kopalnia. Dun, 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 dun. Ja chcę węgiel! Aaaa! Teraz bardzo słabo też widzicie, pewnie. Sorki, pomyliłem się. Przedmiot pomylony. Hop, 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 hop. Hop. A to diamenty. Tylko żebym nie mógł ich wykopać. Na którym poziomie jestem? Na 59. Super. Po prostu ekstra. Więc mam plan. Już tutaj to się przekopiemy. Dalej. Widać, że nic nie było ciekawego. Więc będziemy robić takie schodki.
Mówiłem, że się szybko zużyje ten kilof. Tak. Tak będzie najlepiej te schodki zrobić. Dobra, no to... Hop, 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 hop. Teraz zobaczę, czy tarcza słoneczna w Minecrafcie oczywiście jest ok. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Jest w moim super tunelku, który jest super oświetlony. Dobra, i skończymy, do mojego domku pójdziemy i ta będzie koniec. Jakby co, mieczyk gotowości. Jak myślałem, jest noc. To jakby co? A to creeper. Creepeć. Jakiś niedźwiedź. Ja ci, ile tych potworów. Żeby mi domku nie wysadził jakiś creepeć. Koło wioski NPC-ów dużo się ich tutaj. Mój domek by był biedny. Tak. Dobra. Schowam te dzisiejsze małe dropy do skrzyni. Jak widzicie, nic ciekawego nie udało mi się wykopać. Dobra, no to cześć, do następnego odcinku serii Let's Play Minecraft. Do szóstego. Cześć!